Hej moi mili, witam was serdecznie, tutaj Hantaa i będę się streszczał, będzie to naprawdę krótki filmik, ponieważ są święta i ten czas, myślę, należy spędzić raczej z rodziną niż przed komputerem oglądając chociażby filmiki z gier, więc naprawdę zadbajcie o to, żeby więcej posiedzieć z rodziną. A nie musi być nic konkretnego, czasem po prostu wystarczy posiedzieć razem przed telewizorem, ale czuje się to, to coś, co jest w rodzinie, tak? A, więc po prostu chcę wam życzyć wesołych, spokojnych, pogodnych świąt. Wiem, że pogoda jest nie najlepsza, no właśnie powinniśmy się cieszyć wiosną, a tutaj jest zima i raczej powinniśmy obierać choinkę i zjeżdżać na sankach, aniżeli lać się wodą, więc jutro w poniedziałek lepiej rzucajcie się śniegiem, aniżeli kogoś spłukujcie wodą, bo może to się dla was albo dla kogoś innego źle skończyć. Chociażby grypą albo, nie wiem, ostrym przeziębieniem. Więc tak jak mówię, po prostu wesołych świąt życzę wam wujek Hantaa. Mam dla was nawet kawałek ciasta. Patrzcie, o, proszę, trzymajcie. Łapiecie? No, wiesz, smacznego.